Żeby zadbać samodzielnie o swoją instalację sprężonego powietrza, powinieneś pamiętać o kilku rzeczach. Po pierwsze, nie ignoruj wycieków, tych, które już są, tych słyszalnych. Jeżeli jesteś na hali produkcyjnej, przechodzisz koło urządzeń, słyszysz syk sprężonego powietrza, niezwłocznie usuń jego źródło. Słyszalny wyciek sprężonego powietrza może kosztować nawet dwa tysiące złotych rocznie. Po drugie, używaj właściwych rzeczy, właściwego sprzętu i osprzętu. Wielokrotnie zauważamy podczas przeprowadzanych przez nas audytów, że firmy użytkują osprzęt, który nie jest przeznaczony do sprężonego powietrza. Dziwnego rodzaju węże, opaski, które z czasem powodują, że instalacja staje się nieszczelna. Po trzecie, niestety cena gra rolę. Kupuj urządzenia i osprzęt droższy, bo on zazwyczaj jest lepszej jakości. Złącze, które kosztuje kilka złotych, po dwóch, trzech użyciach zaczyna przepuszczać sprężone powietrze. Złącze pięciokrotnie droższe nie przepuszcza sprężonego powietrza przez półtora roku. Po czwarte, edukuj swoich pracowników. Ucz ich tego, że powietrze jest tak samo drogie jak światło, woda. Niech korzystają z niego w sposób rozsądny i odpowiedzialny. Wielokrotnie widzieliśmy zaniedbania właśnie w tej części działań firmy. Zapraszamy Cię też również do pobrania bezpłatnego poradnika, jak oszczędzać sprężone powietrze. Znajduje się on na naszej stronie internetowej. A jeśli chcesz dowiedzieć się, jak oszczędzać sprężone powietrze, zapraszam Cię do krótkiej rozmowy ze mną.